Gdzieś te ziarenko zostanie zasiane.
Zarazi się, tak.
Piotr Harasim, witam w barwach Warmii Mazurów w studiu Radia Plus i Telewizji Kopernik. Luiza Milewska, właścicielka studia Figura Olsztyn Jaroty i Michał Podolak z Olsztyńskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Olsztynie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Narodowy Dzień Sportu już 11 września. No to powiedzmy sobie trochę więcej o idei tego wydarzenia, bo to bardzo popularna impreza w Polsce, w której co roku biorą udział tysiące osób.
Tak, Narodowy Dzień Sportu obchodzimy po raz 9. Jest to wydarzenie skierowane dla każdego. Każdy może wziąć w tym wydarzeniu udział. Tak naprawdę chcemy zarazić ludzi tą aktywnością, żeby po prostu wyszli z domów, żeby zaczęli coś robić ze sobą. Tak naprawdę w każdej dyscyplinie każdy może znaleźć coś dla siebie.
To jest taka zachęta do zdrowego trybu życia, ale też szansa chyba na złapanie nowych pasji, prawda?
Dokładnie. Tak.
Ktoś przyjdzie, zobaczy, no i kurczę, gdzieś te ziarenko zostanie zasiane, prawda?
Tak, zarazi się, tak. Tak.
Jaką formułę w tym roku będzie miało to wydarzenie, szczególnie w Olsztynie, tak? Co przygotowano właśnie w Olsztynie, które jest miastem partnerskim Narodowego Dnia Sportu? Co przygotował OSIR?
Ośrodek Sportu Rekreacji w Olsztynie rekomenduje przede wszystkim trzy wydarzenia. To jest Słoneczny Spacer, współorganizowany przez Warsztat Terapii Zajęciowej Wyjątkowe Serce oraz morsujących rowerzystów. Sobotnie maszerowanie, którego początek zaplanowany jest na godzinę 10, odbywa się pod hasłem tolerancja, życzliwość, zrozumienie, co w pełni odzwierciedla charakter działalności warsztatów terapii zajęciowej, które na co dzień wspierają osoby z autyzmem oraz niepełnosprawnością. Również na terenie CRS Ukiel odbędzie się otwarty trening slow joggingu. Biegamy, czy też jak to woli truchtamy w godzinach 11-13. I trzecim przedsięwzięciem, do którego wszystkich bardzo gorąco zachęcamy, jest otwarty trening siatkówki, któremu przyświeca taka bardzo ładna dewiza: siatkarska kariera zamiast komputera. I ten trening organizuje Akademia Siatkówki Kurian. Gramy w szkole podstawowej numer 311 w godzinach 10-12.
Do kogo kierujecie te wydarzenia? Czy na przykład ten, kto zawodowo nie uprawia żadnego sportu, może śmiało przyjść
Znaczy właśnie to są imprezy skierowane przede wszystkim do mieszkańców Olsztyna, to że każdy może przyjść. Myślę, że będzie bardzo dobra zabawa i przede wszystkim to jest główny cel tych przedsięwzięć.
i da radę?
Myślę, że tak, a nawet bardzo w to gorąco wierzę.
Studio Figura Olsztyn zaprasza w najbliższy piątek, 10 września z kolei.
Tak, zgadza się.
Na co zapraszacie?
Zapraszamy na dni otwarte, wykonamy bezpłatną analizę składu ciała, zobaczymy, co się dzieje w ludzkich organizmach. Sprawdzimy poziom wody, sprawdzimy poziom tłuszczu trzewnego, sprawdzimy naprawdę wszystko, co się dzieje w środku. Dodatkowo będzie można nas wypróbować, będzie można wejść na zabiegi, na stacje zabiegowo-treningowe, z zakresu właśnie fitness wellness. Pokażemy też, jakie zabiegi są u nas wykonywane.
Z kolei kogo wy zapraszacie do udziału?
My zapraszamy tak naprawdę każdego. Każdy będzie mógł wejść, zobaczyć. Jednakże oferta Studio Figura jest skierowana wyłącznie dla kobiet.
Czy to wydarzenia są bezpłatne?
Tak.
Także w OSiR-ze, tak? Możemy przyjść bezpłatnie, skorzystać z waszych aktywności.
Oczywiście, jak najbardziej, jak najbardziej.
Powiedzcie, gdzie znajdziemy szczegóły? Gdzie można szukać harmonogramu tych wydarzeń, godzin?
Znajdziecie wszystko u nas na facebookowym fanpage'u oraz na stronie Narodowego Dnia Sportu.
Z kolei OSIR też zamieszcza gdzieś informacje?
Tutaj sytuacja przedstawia się podobnie. Narodowy Dzień Sportu, profile facebookowe i strona Akademia Siatkówki Kurwian.
I po dwa słowa od was, dlaczego warto wziąć udział w Narodowym Dniu Sportu?
Można odnaleźć swoją pasję oraz po prostu realizować się w tym, co się polubi.
OSIR zaprasza.
Ja myślę, że podobnie jest to przede wszystkim bardzo dobra zabawa. Jest taka ładna dewiza, ruch rzeźbi umysł, także może coś w tym kierunku. Każdy znajdzie coś dla siebie, myślę. Jest troszeczkę sporo atrakcji, także gorąco zachęcamy.
Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu www.kopernik.tv. Luiza Milewska, właścicielka studia Figura Olsztyn Jaroty i Michał Podolak z Olsztyńskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji byli Państwa i moimi gośćmi. Piotr Harasim, serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.